Po dużym wysiłku fizycznym najlepsza jest woda morska, woda o dużym zasoleniu, której mam tu pod dostatkiem. Więc ja tu sobie przychodzę i się po prostu relaksuję. Wskakuję do jednego z bajorek i ja mówię na nie, że to są takie moje baseny. A jak już słońce wysuszy wodę morską, to później powstają takie dziuple z solą. I ta sól, słuchajcie, jest fantastyczna. Ona regeneruje moje stopy, zrywa stary naskórek i ja potem jestem jak po prostu nowonarodzona. Działa to po prostu bardzo naturalnie. Stopy są bardzo gładkie. W tej soli jest mnóstwo minerałów. Na skórze później jest taki aż tłuszcz. Ta skóra jest taka tłusta. Słuchajcie, ona jest po prostu tak fantastycznie zasolona, że daje mega efekty. Więc wskakuję na chwilę do wody i znikam. Jak wszystko na Malcie oczywiście odbywa się w moim życiu przypadkowo. I ja znalazłam to fantastyczne poletko aloesów. Można go rozpoznać po tym charakterystycznym, długim kwiecie, który potem kwitnie na żółto. Jest mega gruby. W okresie letnim te liście będą żółte, a teraz widać, że są takie grube, soczyste, zielone. I takie są najlepsze. W takim okresie warto mieć nóż, obciąć go tuż przy samym brzeżku. 4 liście spokojnie mi wystarczą dla mnie na tydzień, bo jeden będzie na szejka, drugi będzie do buźki, a ten na pewno wykorzystam jeszcze do czegoś innego. O, oczywiście na moją spaloną skórę, bo słońce już jest bardzo mocne. Także zabieram do domu, wkładam do wody i do lodówki.